To była chyba czwarta, tak? Runda trzecia? No może trzecia, czwarta właśnie, tak jak pamiętam, ja z tej perspektywy, no to dobrze, że to była końcówka rundy, prawda? Nie no, także sobie w narożniku właśnie odpocząłem, wyszedłem, trochę się pobujałem i gdzieś minęło to zamroczenie, ale jakby to była cała runda, no to musiałbym chwytać tak, jak robiłem to końcówkę, nie? Chłopak o ile mniej doświadczony boksersko ode mnie, a jednak widać siła, no waga ciężka, także nie chcę wiedzieć, tak jak już to mówiłem Arturowi, nie chcę wiedzieć, jak biją się najsilniejsi na świecie, prawda? No to pewnie głowa już by została tam w narożniku, jakby spadła z karku, nie? To wszystko mi Artur tłumaczył, nie? Także z tej rundy aż tak szczerze powiem, nie za wiele pamiętam. Było zamroczenie, no i starałem się przetrwać, no i wyszedłem do następnej, jak było widać, od razu się tam chwiałem, bujałem, nie biłem od początku, chciałem sobie odpocząć, no i gdzieś tam po chwili doszedłem do siebie. Dobrze, że była właśnie ta przerwa, no i minuta była, żeby dojść.
Bo trener, troszkę zastępca trenera i kurde nawet nie spodziewałem się, że tak to może, wiesz, człowieka z równowagi wyprowadzić, bo tutaj widzisz, że chłopak, nie ujmując nikomu, wolny, bije tylko, paluje na lewy, prawy, mówię boksuj lewym, boksuj, czemu nie wciągasz na prawy, on to mówi okej, okej, a w ringu patrzysz, ale i tak mówię, tak więcej kombinacji, odchylenia widać było u Kamila coś innego, wiadomo, że to jest ciężko tak wprowadzić od razu, ale jest na dobrej drodze, fajny chłopak, przede wszystkim charakterny w ringu, tam sparował i z Anglikiem, i ze mną, i tam nie pękał na robocie, a to jest najważniejsze.
Trener w narożniku, tak. Budzi się.
Wychodzisz do walki i walczysz, no to jest to, co robisz całe życie, ale tutaj wiesz, że przepracowałeś pewien okres z chłopakiem, bardzo go polubiłeś do tego i kurwa tu nagle widzisz, co tu się dzieje. Nie było dramatycznie, ale były momenty w jeden na przykład, gdzie stał, przyjął, przecież chłopak waży te 115 kilo, to już ręka waży, to już nie trzeba, przyjął gdzieś tu, mówię, kurwa, dobrze tam sklincował, sorry za przekleństwa, zawsze ten sam.
Przede wszystkim, Arturo, przede wszystkim dziękuję temu panu za takie wsparcie.
Nie no, przestań, przestań, przestań.
Jak zaczynałem boksować 17 lat miałem, no też byłem młody, gniewny.
A się śmieję, bo mi Kamil wysłał zdjęcie, jak przyjechał na moją galę, jak wyszedłem z zakładu karnego, był jeszcze taki dzieciaczek szczuplutki i przyjechał na galę i teraz się śmieję, bo razem w Hiszpanii zapieprzamy i to najważniejsze.
No. Tak. Właśnie miałem 17 lat, byłem też młody, gniewny, byłem właśnie w ośrodku i tak z Arturem mam zdjęcie z walki właśnie. Kiedyś był takim wzorcem, no teraz fajnie, że mogę go poznać i no miłe to, dokładnie.
Tak. Nie, fajnie, bo mamy fajny skład. Mówię, trener też mi się bardzo chciałem podziękować tu trenerowi, bo przyjechał Kamil i zapytałem się trenera, bo on ma swoją walkę, trenerze, czy jak przyjedzie sparring partner, czy może trener też potrenować?
No ja przede wszystkim, no ja tak...
On tak, oczywiście, wiesz, bez problemu nas mieszał na pół, fajnie było i dlatego się cieszę.
Dokładnie, poświęcił tyle samo co tobie.